Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, w pierwszych słowach mego listu zapraszam dzisiaj na 20 na live'a. Będziemy rozmawiać o sprawach ważnych i ważniejszych dla Polski. A dzisiaj temat, który pojawił się w zasadzie przedwczoraj, no, nie do końca przedwczoraj, bo trwa już od bardzo długiego czasu. Jak wiecie, Lewica już raz kiedyś zdradziła. W 2021 roku w kwietniu Robert Biedroń, Krzysztof Śmiszek, Włodzimierz Czarzasty za plecami, też Adrian Zandberg też za plecami wszystkich dogadywali się z Morawieckim i z Kaczyńskim w sprawie głosowania, by wyciągnąć z Unii Europejskiej kasę z Krajowego Planu Odbudowy. Nie udało im się tych pieniędzy wyciągnąć, ale liczyli na to, że jeżeli pomogą PiS-owi, a te pieniądze będą, pozwoli to zaistnieć lewicy Czarzastego. Proszę Państwa, o tym, że Włodzimierz Czarzasty jest dwulicowy, jest hipokrytą, wystarczy chociażby jego dzisiejsze wystąpienie, w którym opowiada o tym, jak to jest stała umowa koalicyjna, jak nikt nie zamierza jej zmieniać. <clears throat> Zresztą posłuchajcie Państwo sami, jak to się mówi tak popularnie, czy też bardziej potocznie, zobacz synku, tak wygląda kłamca. Posłuchajcie Państwo Czarzastego, jak pięknie mówi, naprawdę przeciętny człowiek by uwierzył, ale wy jesteście nieprzeciętni, więc to nie wierzcie.
Nie jesteśmy zainteresowani zmianą umowy koalicyjnej. Umowa koalicyjna precyzuje podstawowe funkcje w rządzie, to znaczy premiera i wicepremierów, oraz precyzuje zasadę rotacji w Senacie, przypominam, jak i w Sejmie. To daje ład, porządek i spokój. Przynajmniej tak nam się wydawało półtora roku temu. A ład i spokój naprawdę w Polsce między podmiotami politycznymi jest w tej chwili szczególnie ważny. On jest zawsze ważny, a w tej chwili jest szczególnie ważny.
Gdy Włodzimierz Czarzasty wypowiada te słowa, taki wiecie, na luzie, jaki PiS, jak tu koalicja, wszystko powoli, potrzebujemy spokoju. Kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa i jeszcze raz kłamstwa. Proszę Państwa, przedwczoraj, 5 lipca, był 26. zjazd Kaszubów na Pomorzu w miejscowości Szemud. To taka bardzo malownicza okolica, Szwajcaria Kaszubska. Ci, którzy jeszcze nie mieli okazji, to zachęcam, bo naprawdę tereny są piękne. I na tym zjeździe Kaszubów to taka jest impreza, na którą zjeżdżają różne organizacje regionalne kaszubskie. Skądinąd można też dostać bardzo dobre produkty regionalne. Też Państwa zachęcam, jeżeli spędzacie urlop gdzieś w okolicach Trójmiasta, to wybierzcie się do Szemudu, do Sierakowic. Tam w każdą sobotę jest taki rynek, gdzie można kupić właśnie regionalne produkty, swojską kiełbasę i inne naprawdę dobre rzeczy. Ale do rzeczy, a propos rzeczy. Otóż, proszę Państwa, na tym zjeździe pojawili się też Jarosław Sellin, którego brat Ryszard S. w tej chwili siedzi w areszcie za finansowe malwersacje, sprawy kryminalne. Areszt jest mu co chwilę przedłużany, sprawa jest tak gruba. Jarosław Sellin publicznie błagał o wsparcie, o modlitwę za jego brata, by go wypuścili, no ale go nie wypuszczono. Była też Dorota Mielewczyk-Arciszewska, taka o bardzo niebanalnej urodzie, charakterystycznej buzi, która no, zasłynęła też z różnych afer. To jest dobra kumpelka Marcina Horały. A z ramienia lewicy pojawiły się dwie byłe razemki, to jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, ministra i senatorka Anna Górska. Wszystko tak, to jest dawne Razem, a obecnie Nowa Lewica. Ale to tylko Nowa Lewica na chwilę, nawet nie Lewica. Otóż, proszę Państwa, akurat Anna Górska to reprezentuje gdzieś tam ten region kaszubski, ale pojawiły się i ucinali sobie pogawędkę. Czarzasty wysyła swoje polityczki, które muszą w jakiś sposób zasłużyć na jego sympatię, bo akurat Dziemianowicz-Bąk, to pamiętajcie, to koleżanka Magdaleny Biejat. Całe to towarzystwo, wcześniej przecież to są psiapsie Zandberga. Całe to towarzystwo, proszę Państwa, próbuje się po cichu układać też z PiS-em. Tak jak Szymon Hołownia, który próbował, to już wiecie Państwo, zdradzić Donalda Tuska, taki cały czas Czarzasty kombinuje, co tu zrobić, by w razie czego się obronić przed tym, gdy Tusk zacznie ich rozliczać. Bo pamiętajcie, że Bodnar jest człowiekiem Czarzastego. To jest człowiek lewicy, nie Koalicji Obywatelskiej. Jego towarzystwo w ministerstwie, czyli pani wiceministra Ejchart, dawniej Ejchart Dubois, była żona Jacka Dubois, tego adwokata, i pani Rudzińska-Bluszcz, dwojga nazwisk wiceministra, dokładnie to samo. To jest wszystko kawiorowa lewica. Jedynym z Koalicji Obywatelskiej tutaj jest Arkadiusz Myrcha, ogólnie niezbyt lubiany wiceminister, mąż pani Kingi Gajewskiej. To jest akurat małżeństwo, które było wielokrotnie atakowane, ba, ich rodziny były atakowane. A propos, to redaktor naczelny Kapusta z Wirtualnej Polski strasznie się denerwował, że Sprawa pani Pełczyńskiej-Nałęcz, jej córki zatrudnionej w partii, była przedmiotem oburzenia ogólnospołecznego. Przypomniałem panu Kapuście, jak jego portal atakował właśnie rodziny pani Kingi Gajewskiej, pana Arkadiusza Myrchy, Donalda Tuska, w zasadzie Tusków, bo jeszcze był atakowany syn Donalda Tuska i jego rodzina, jego córka byli atakowani. Była atakowana też rodzina Romana Giertycha. I zgadnijcie, co zrobił Kapusta. Kapusta mnie zablokował. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie. Ale wracając do meritum. Proszę Państwa, lewica układa się z PiS-em na różnych poziomach. Przede wszystkim też i na poziomach samorządowych. Pani senatorka Górska ma zerowe znaczenie w polityce, ale jest dobrym, takim można powiedzieć, pośrednikiem, by wyczuwać sytuację. Właśnie po to toczyły się te rozmowy, jak to się mówi, zakuluarowe. O. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Udało mi się nawet bez błędu. Żeby gdzieś tam w cieniu krzaków, na tyłach sceny porozmawiać na temat wspólnych relacji, wspólnych celów. Lewica wielokrotnie stawała po stronie PiSu i tylko pozornie jest przeciwko. O tym, co zrobił Zandberg, to Państwo przecież wiecie, jak zaatakował i rząd koalicji 15 października. Teraz był to Hołownia, który cały czas atakował i Rafała Trzaskowskiego, i Donalda Tuska. A teraz się okazuje, że te lewiczki, nie, jakby powiedzieć, lewicówki, to jest lewicowiec i lewicowiszcze, o. Te dwie lewicowiszcze, czyli Agnieszka Dziemianowicz-Bąk i Anna Górska, ucinały sobie z Dorotą Arciszewską-Mielewczyk, Jarosławem Sellinem i innymi kacykami partyjnymi PiSu miłe rozmowy. Porażające jest to, że ci ludzie dalej egzystują w przestrzeni publicznej, nie zostali rozliczeni, ale uwierzcie mi, że ta nowa lewica szuka swojego miejsca, wiedząc o tym, że i na nich może przyjść czas. Bo chyba nie uchylę rąbka tajemnicy, gdy powiem, że Donald Tusk faktycznie myśli o pozbyciu się zdrajców tej pseudokoalicji, bo to już jest pseudokoalicja, i przejścia do samodzielnych rządów. Czy to jest możliwe? Pod pewnymi warunkami będzie to możliwe.
Tylko jak usłyszałem dzisiaj od jednego z polityków Koalicji Obywatelskiej, trzeba uspokoić wyborców. Na to ja się go zapytałem, tytułując posłem, bo jest posłem, ja mówię, ale jak pan, panie pośle, myśli, żeby uspokoić wyborców? Mówi, no szef wie, że tylko czynami, bo słowa, ja mówię, no słowa to na razie wkurzają. Czytałem dzisiaj wpisy pana Szłapki, który napisał, że co on napisał? To zresztą premier powiedział, że kapitalizacja spółek Skarbu Państwa przekroczyła 100 miliardów złotych, że to jest bardzo dobra wiadomość. Skądinąd jest? Ja dodałem od siebie, to publicznie, że to tak muszę ironicznie napisać, bo napisałem, że PiS będzie miał co kraść. Tak, bo pamiętacie Państwo, w 2015 roku rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u zostawił Polskę w dosyć dobrej kondycji finansowej. Zostawił chyba, było 640 miliardów rezerwy, po czym te wszystkie pieniądze wyparowały w ciągu następnych 8 lat z okładem. Nakradli tyle, że to ludzkie pojęcie przechodzi 113 miliardów złotych. A jeszcze trzeba spłacić obligacje skarbowe, bo też nie wszyscy pamiętają, że to poza budżet zostało wypchnięte blisko 200 miliardów złotych z obligacji skarbowych, denominowanych też w euro, które Morawiecki za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego sprzedawał na giełdzie w Luksemburgu. O tym Domański nie mówi, ale w ubiegłym roku musieliśmy wykupić tych obligacji za 68 miliardów złotych, więc fajna spuścizna. Proszę Państwa, Czarzasty boi się zarzutu tego, aby to wyszło na jaw, bo wiecie o tym, że w Warszawie wszyscy wszystko wiedzą i każdy każdego sprzedaje. Takie towarzystwo. Więc postanowił, że jakieś rozmowy niech się toczą takie poza Warszawą. Właśnie ten w Szemudzie to spotkanie było idealnym miejscem, gdzie ma być takie rodzić topowe postacie negatywne, jak właśnie Arciszewska, Mielewczyk, czy ona jest Mielewczyk, Arciszewska, bez znaczenia. Jarosław Sellin, tam jeszcze paru innych lokalnych kacyków, jak oni razem ze sobą rozmawiają, zresztą też i dostałem od Państwa sporo maili, ale też rozmawiałem z redaktorem naczelnym Ekspresu Kaszubskiego, który akurat tam był, jesteśmy kolegami, znamy się, i też z działaczami kaszubskimi, do których mam kontakt, więc też od razu wykonałem kilka telefonów, żeby sobie potwierdzić parę spraw, bo też dostałem jednego bardzo ciekawego maila od pewnej pani, która zwróciła uwagę mi na to zdarzenie. Ja pogrzebałem głębiej, porozmawiałem z moimi źródłami i tutaj usłyszałem, że te rozmowy później miały swój dalszy ciąg, bo to jeszcze było tam kilka osób z Warszawy.
No ale te dwie kobiety z Nowej Lewicy, te lewicowiszcze, te dwie lewicowiszcze w sposób szczególny, szczególnie Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, która przecież ma dosyć wysokie, bo ministerialne stanowisko. Wszystko to śmierdzi zdradą. Próbują się teraz z nimi układać. Bo pamiętajmy, że Kaczyński w tej chwili wpadł w panikę. Dlatego Hołownia, dlatego nocne spotkania, ale o tym będę mówić prawdopodobnie jutro, bo Kaczyński jest przerażony, bo nie wie, co zrobi Donald Tusk. No ale wrócimy do tego tematu. Ja Państwa zapraszam dzisiaj na 20 na live'a. Do zobaczenia.